Kurde, pizda jebana. <clears throat> Ukrainie spierdolony. Jebał cię, kurde, pies. Właśnie dlatego, kurde, wolę grać z Polakami, a nie z, kurde, z Anglikami, z Ukraińcami i z Rosjami, i z Rosją. Venonix śmierdzący jebany. Czy kurde go wezmę go zaraportuję, kurde, na tym. Gdzie on jest? Tutaj jest. <clears throat> Zgłoszę, kurde, jego profil, nie? Zgłoś gracza. Eee, oszukuję w grze. Zgłoś konto do sprawdzenia, C S G O. Ja muszę zapisać chyba to po angielsku, nie? Po angielsku, nie? Czekajcie. Um. Chłop y, przeszkadza y, swojej drużynie. Zabił, y, zabił mnie dlatego, że mu broni nie, nie oddałem i zaczął we mnie strzelać. Utrudnia y, grę i, i utrudnia innym mecz y, swojej y, drużynie. Jest toksyczny wobec innych osób ze swojej y, drużyny. Wyzywa, przeklina i griefuje i nie pomaga swojej dru drużynie. Dobra, ma kurwa reporta ten śmieć, nie?